Czytelnia w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Dębicy otrzymała imię Lidii Górskiej, byłej bibliotekarki, która zginęła w wypadku 10 lat temu. Po odsłonięciu pamiątkowej tablicy Ludmiła Stelmach-Kołodziej, dyrektor pierwszego LO, przypomniała, jaką osobą była Lidia Górska.
Pani Lidia była wyjątkową osobą. Przede wszystkim była bardzo pracowita. To nie tylko nauczyciel, bibliotekarz, ale śmiało mogę powiedzieć również historyk, ale nade wszystko bardzo ciepły, dobry, pogodny człowiek. Z biblioteki, czytelni zrobiła takie miejsce kultowe. Tam można było zawsze napić się dobrej herbaty, kawy i zawsze czekało coś słodkiego. Nawet jeśli drożdżówka musiała być podzielona na kilka części, bo akurat przyszło więcej osób, to tak, ale każdy tego gryzka mógł zjeść. I to było naprawdę takie wyróżnienie i bardzo miłe miejsce, gdzie można było zawsze przyjść na okienku, czy czasem po lekcjach się zostawało, żeby porozmawiać. Także na pewno zasługuje na to, żeby w ten sposób ją uhonorować. Tym bardziej, że była również sprawczynią Muzeum Szkolnego, to w roku 2000 powstało, a ponieważ jej wolą było nadać imię profesora Józefa Wyrobka, więc szanujemy tę jej decyzję, ale chcemy, żeby ona po prostu tutaj też była w pamięci zarówno obecnych nauczycieli, uczniów, jak i tych, którzy po nas tutaj przyjdą.
Na uroczystość przybyli organizatorzy wydarzenia, dyrekcja i nauczyciele szkoły, ale także absolwenci placówki.
Taki pomysł wyszedł od społeczności nauczycielskiej, aby właśnie czytelnię przynależącą do biblioteki tutaj nadać imię byłej bibliotekarki pani Lidii Górskiej. Pani Lidia Górska bardzo zasłużyła się dla tutaj naszej szkoły. To jej pomysł na stworzenie muzeum szkolnego. No i opracowała wiele różnych wydań, które związane są ze szkołą. Także jest to bardzo zasłużona nauczycielka dla naszej szkoły, dlatego warto ją pamiętać i ten dzień dzisiaj dla niej poświęcić i to imię właśnie czytelni nadać.
Bardzo dobry pomysł, bo na pewno była to osoba, która coś zrobiła dla tej szkoły, była dobrze kojarzona przez uczniów, przez nauczycieli. No i fajnie, że w taki sposób została upamiętniona, więc to jak najbardziej zasługuje na poklaski i poparcie.
Przy okazji nadania imienia można było pozwiedzać szkolne muzeum, w którym znajdowały się szkolne pamiątki, zeszyty licealne, szkolne gazetki, wreszcie publikacje książkowe. Uroczystość odbyła się w ramach obchodów 125-lecia pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Dębicy.